Uderzyła głową o podłogę.
A co z tą ręką?
Mm, Bo ja próbowałam się podeprzeć, jak upadałam. Oczywiście jakiś kretyn rozwalił kufel z piwem i sobie całą rękę rozwaliłam.
Brudziło szkło, rozumiem. A pamiętasz coś jeszcze?
Na dół. W karetce wymiotowała.
Ała.
Świadkowie twierdzą, że nie straciła przytomności. Pomożemy ci przejść, dobrze?
Dziewczyna od śmiertelnego wypadku rodziców mieszka ze starszą siostrą i jej mężem.
Ostrożnie.
Młoda kobieta żyje na koszt siostry, która próbuje motywować ją do samodzielności. Pacjentka jednak nie pracuje i nie uczy się. Nie zamierza też zmieniać imprezowego trybu życia.
Przeciwbólowego i spadam stąd. Au.
No, obawiam się, że to nie będzie takie proste. Musimy cię jednak dokładnie zbadać, wiesz? Poczekaj chwilę.
Może nie będzie aż tak źle, co? Jak mnie siostra zobaczy, już czuję kolejną pogadankę.
Połóż się. Powoli. E, na pewno będziemy pobierać krew na badania podstawowe. Morfologia, glukoza, elektrolity, dobrze?
Dobrze, oczywiście.
Sprawdźmy poziom alkoholu i mocz na obecność narkotyków.
Dobrze, pani doktor.
Spoko, pani doktor, góra dwa drinki wypiłam. Kruło mnie z kasą po tych wszystkich imprezach.
Mhm.
Ała.
Wiesz co, ale nie wszystko pamiętasz, także ja wolę się upewnić.
Au.
Podajmy pięćset miligramów paracetamolu.
Dobrze.
Mm, Jak mnie siostra zobaczy w tym stanie, to będzie słabo. Dziś miałam iść na jakąś rozmowę o pracę w knajpie, którą mi znalazła. Tego mi nie odpuści.
Mhm.
Ała.
Posłuchaj, nie ruszaj przez chwilę dłonią, dobrze? Tutaj musimy oczyścić tę ranę.
Ała.
Popatrzeć. Mhm.
No ale przecież układ jest idealny. Ona dobrze zarabia, on jest informatykiem, to chyba nie narzeka na pensję. To czemu akurat ja muszę iść do pracy?
Mhm. Ale posłuchaj, wytrzymaj jeszcze chwilę, to szkło wbiło się dość głęboko, ja muszę tutaj je wyjąć, także...
Ała. Boli mnie ta ręka.
No ja wiem, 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 poczekaj. O! Gotowe, dobra. Z tego, co widzę, to rana nadaje się do szycia, ale to dopiero później, jak wykonamy wszystkie...
Ała. Mm.
O, jeszcze kawałek.
Ach.
Wszystkie badania.
Au.
Dobra.
Dopiero dwadzieścia trzy lata, to chyba mam jeszcze trochę czasu, żeby się wyszaleć.
Pielęgniarka założy ci teraz świeży opatrunek, a później zabierzemy ci na rentgen tej ręki, okej?
Mm. Ała, boli mnie.
Spokojnie. Przeciwbólowe.
Ała.
Tymczasem zaniepokojona siostra dziewczyny od kilku godzin próbuje się z nią skontaktować.
Oho, co jej teraz powiem? Halo? No hej, siostrzyczko.
Martwi się, dlaczego dwudziestotrzylatka nie wróciła na noc do domu.
No wiem, przepraszam. <laughs> Całą noc szalałam i zupełnie straciłam poczucie czasu. A ja już myślałam, że jakoś się z tego wywinę. Naściemniam, że byłam na rozmowie, ale nie dostałam roboty i tyle. A teraz? Zaraz siostra zrobi mi tu kolejną pogadankę o moim podejściu do życia, o tych wszystkich imprezach. Kamilę da się łatwo ugłaskać. Gorzej będzie z jej mężem. Paweł zaraz zacznie mi tu truć, jak to powinnam wziąć się za siebie.